Julia Przeździęk, TVreklama, ze mną Hunter na gali Krwawy Sport. Cześć.
Witam, dobry wieczór.
Dawno się nie widzieliśmy. Nie wiem, kiedy ostatni raz walczyłeś, ale bardzo dawno temu na Gromdzie mieliśmy przyjemność porozmawiać. Dzisiaj jesteśmy tutaj, nie walczysz, ale jestem ciekawa, kiedy w końcu zobaczymy cię ponownie w klatce.
Wiesz co, jestem w treningu, teraz trochę się przebranżowiłem bardziej w MMA. Trenuję codziennie sobie, bo dwa razy dziennie. Rano robię z Olkiem Fischerem, pozdrawiam cię, Olek. Trenujemy sobie razem boks z zapasami, do tego dodatkowo jiu-jitsu. Mam w planach się dalej rozwijać, zobaczymy, jakie miasto wybiorę. Celuję w K1 trenować w Gdańsku i jeszcze miałbym w planie uderzyć do Poznania.
Okej. Jesteśmy też po gali High League. Myślę, że oglądałeś. Jestem ciekawa, która walka według ciebie była taka najbardziej widowiskowa.
Don Diego z Crazym Dawidem była bardzo, bardzo taka emocjonalna. Dawid pokazał charakter, dobrze się napierdalał i co? I trzeba mu to oddać i przegrał z mistrzem świata, z Don Diego, ale no co, walka była 3 rundy po 3 minuty, tak? No i co? No i szacunek dla obu panów.
Teraz Diego będzie walczył już niedługo. Będzie miał walkę właśnie na Gromdzie. Będą walczyć z kim? Z Balboą właśnie, z Bartkiem.
Z Balboą.
Jak myślisz, który z panów wygra?
Powiem ci, ciężko to mi ocenić, bo obydwu panów prezentują dosyć wysoki poziom sportowy. Walka będzie na pewno emocjonująca i na pewno będzie trwała 5 rund, a kto będzie górą, no to okaże się właśnie gala 13 w Pionkach.
Dwóch Denisów to była też mocna walka, jeżeli chodzi o Denisa Labrygę oraz Denisa Załęckiego. Jakbyś ty miał wybrać z któregoś z tych rywali, z kim byś wolał zawalczyć? Obydwoje są w twojej kategorii wagowej, więc...
Wiesz co, chciałbym z obydwoma się bić. Śledziłem karierę sportową Denisa Labrygi już od jego początków, jak się ścierał z moim kuzynem na Wotorę. Dwie walki miał. Jedno wygrał, drugą też wygrał i no i co, pokazał też jaja, charakter i tak dalej. Teraz walczył z Charwatem w High League'u. Walka była no, dosyć też mocna. Nie ma co tutaj ukrywać, fizycznie Denis jest, Labryga jest silnym, silnym, silnym chłopem. Umiejętności mu trochę brak jeszcze, ale no się widać, że się rozwija, trenuje WCA, śledzę jego, tak samo pozdrawiam cię, Denis. I co, no i chciałbym się z którymś na pewno z nim sprawdzić. Pierwsze co, jak Denis poszedł do High League'a, kiedyś do niego napisałem wiadomość do Załęckiego, że chciałbym się z nim sprawdzić, no i tylko, że Denis teraz jest kontuzjowany, także to jest wielka niewiadoma.
Jak ty zareagowałeś na wieść o kontuzji, o samej walce, że walczył mając tą kontuzję?
Ja jestem zdania takiego, że jeżeli nie jestem stuprocentowym w zdrowiu, to z walki nie wychodzę. Chyba że jestem na tyle dobry, żeby wyjść, no to wychodzę. Ale jeżeli mam jakieś wątpliwości co do mojego stanu zdrowia, a to jest każdego indywidualna sprawa. Denis chce się bić, trenuje, pomimo tego, że miał kontuzję, wyszedł, nikomu się tak nie żalił o tym i tak dalej, także zawalczył, przegrał drugi raz na kontuzję. Mam nadzieję, że będzie wychodził prawdopodobnie ze mną kiedykolwiek, jak czas pokaże, to będzie bez kontuzji.
Wspomniałeś, że jeśli jest na tyle dobry, to wychodzi z kontuzją. To znaczy, że według ciebie Denis jest na tyle dobry, że mógł wyjść z kontuzją?
No jeżeli wychodzi, jeżeli miałem wychodzić do walki z kontuzją, to musiał być na tyle dobry, żeby mieć tą przewagę jakby psychiczną i fizyczną i właśnie techniczną i jestem pewny swojej wygranej, a nie, że wychodzę i powiem, jak to, jakoś to będzie. Bo druga walka z Tyburskim to właśnie zakończyła się jakoś to będzie, nie? I właśnie tak jakoś to będzie, że była dyskwalifikacja, tak?
A jak ocenisz właśnie jego kopnięcia?
No na moje to jest złamanie zasad, ale ja też się nie mogę tutaj wypowiadać, bo ja tak samo sfaulowałem nieświadomie na Gromdzie, później te zasady zmienili. No ale co, no, każdy buduje swoją otoczkę w internecie i to ludzie, którzy jego fani, jego hejterzy będą go oceniać.
Wspomniałeś, że może kiedyś zobaczymy was razem walczących. On teraz ma też bardzo na pieńku z Danielem Omielańczukiem, który skomentował jego właśnie ostatnią walkę. Myślisz, że taka walka byłaby dla widzów sensacją?
Wiesz co, to już jest bardziej podburzanie się na internecie i tak dalej. Ja nie jestem za tym, żeby tam kogoś zaczepiać na internecie i tak dalej, jak ktoś ma do mnie jakiś problem, no to kończymy go w klatce, ale wiadomo, teraz są takie czasy, że każdy szuka jakiejś sensacji.
Przed nami jeszcze w czerwcu również, nie dość, że Gromda, to jeszcze Stadion Narodowy, czyli KSW na Stadionie Narodowym, Koloseum, a w nim walka Mariusza Pudzianowskiego oraz Artura Szpilki. Jestem ciekawa, jak ty tutaj widzisz to starcie.
Powiem ci, że Artur zrobił postępy, jak chodzi o MMA. W boksie zakończył karierę definitywnie. W MMA już tam w miarę sobie radzi. Jest sportowcem z krwi i kości, to trzeba mu oddać. Pudzianowski jest tak samo sportowcem z krwi i kości, ale jestem całym sercem z Arturem.
Wielki Bu teraz bardzo mocno, nie wiem, czy on jest może promowany, czy sami właśnie o niego walczą federacje, ale jest o nim teraz głośno. Niedawno wygrana z Nikolą, dzisiaj ponownie wchodzi i walczy z zawodnikami ciężkich naprawdę rozmiarów, ciężkiej wagi. Czy ty kiedyś widziałbyś właśnie starcie z Wielkim Bu?
Jest to, jest kawał chłopa, ma charakter z ulicy, ma doświadczenie na ulicy tak samo.
Co mogę się na jego temat wypowiedzieć? Mamy wspólnych znajomych, jesteśmy razem też znajomymi, szanujemy się i tak dalej, ale jeżeli by była propozycja jakaś taka z obydwu stron, ode mnie czy od niego, to na pewno ja od walki bym nie uciekał. Kiedyś dostaliśmy propozycję z Prime'u, Wielki Bu do mnie napisał i po prostu no i ani z mojej strony, ani z jego strony po prostu oferta była nieatrakcyjna, dlatego to zostało jakby wygaszone. Ale ja żadnej walki nie unikam. Jeżeli miałbym dostać szansę z kimkolwiek, to ja wychodzę z kimkolwiek, bo jak chodziłem do gromu turnieju, to nie patrzyłem z kim walczę, tylko walczyłem z kim popadnie i tak dalej, a tam też nie było, nie byli ludzie przypadkowi.
A zauważyłeś, z kim walczy Wielki Bu? W sensie, czy to uważasz, że to są rywale godni właśnie jego umiejętności, czy jednak są zbyt słabi na to, żeby mieli szansę z nim wygrać?
Wielki Bu dopiero wchodzi w ten świat freak fightów, w świat sportu i tak dalej. Sportowcem jest, tu się jest całe życie i tak dalej. Trzyma formę i potrafi się bić i uderzyć. Już to pokazał właśnie z Nikolą. Wcześniej miał też walczył, miał walkę zawodową na roki Polsat Box, coś takiego. I co, ma walki do przodu, także kariera przed nim.
I przed tobą również w takim razie.
I przede mną również, tak. Ja zbroję się na MMA, full MMA i gołe pięści, czy rękawice, czy to dla mnie jest bez różnicy.
To jeszcze w takim razie sprawdzimy twoją siłę ścisku. Ściskasz tak, przytrzymujesz 2, 3, 5 sekund i pokazujesz wynik. Dobra?
Mhm.
Jedną ręką.
No.
Dobra, już możesz. 57 300. Mamy nowy ranking od tego tygodnia, także zobaczymy, <laughs> gdzie tam będziesz.
Mogłem się bardziej postarać.
Może jeszcze raz. Proszę bardzo. Czekaj, bo my tego nie wyzerowaliśmy. Teraz.
Kurwa, posposiła.
Dawaj.
No. Chyba za dużo drinków wypiłem się.
No nie, no dobra. Niech będzie to 56 300.
Nie, bo ręka się ślizga.